Witam z tajlandzkiego bazarku. Ceny są różne. 80 batów kosztuje kilo pomarańczy, czyli nie jest to aż za tanio. Mango po 60. Ale to, co oczywiście ja najbardziej lubię, to ananasy. Tak przypuszczałem, są bardzo tanio. Mamy za 20 batów mamy ananasa lub za 30 już jest obrany ładnie we woreczku. No można kupić wszystko, praktycznie dużo roślin jest takich i warzyw, co u nas nie występują i sam nawet się nie znam lub są podobne. Tak, na przykład ogórki są takie mikroskopijne, papryczki mikroskopijne. Żywność jest jaka jest. Kraby i wszelkiego rodzaju tutaj inne. Mięso sprzedają praktycznie ze stołu. Kroją na miejscu. Jak ktoś się nie boi, to może spokojnie kupować. Różnego rodzaju przyprawy, ryby. Suszone, duszone, gotowane. Można zjeść na miejscu szaszłyczki. Też u nich jest słynne kandyzowane różnego rodzaju owoce. Banany najtaniej, tak jak już mówiłem, za 10 batów do 20 batów za cały taki pęk bananów można dostać. Papaja. Mają też kwiatki. Co kto sobie zażyczy. Arbuzy o wiele mniejsze niż u nas, ale już za 25 batów można dostać. Bat jest w przeliczeniu na złotówki około złoty 30. Mają ryby przypiekane, limonki po 10 batów za porcyjkę. No i przypominam, że jest grudzień, a temperaturki około 30 stopni. No rybki też nie jest to może aż tak super tanio, ale za 100 batów kilo rybki i jakieś gotowe jedzonko można sobie posmakować. Mają różnego rodzaju szaszłyki, wybiera się i na miejscu smażą.
Dodają do tego jakieś swoje sosy, są bardzo ostre. Trzeba na to bardzo uważać. No mi najbardziej te szaszłyczki smakują. Tu mamy kawałki kurczaka i za 20 batów taki jeden szaszłyk. Do tego odrobinka surówki i nie ma problemu. Takie jarmarki są w różne dni tygodnia, przy ulicach. Są stragany stałe, ale tak jak ten tutaj jest we wtorki, w piątki. I to wszystko w Tajlandii. Tak wyglądają jarmarczki. Zapraszam, pozdrawiam i do następnego.